Jedni twierdzą, że w kosmosie istnieje życie, a inni, że nie istnieje. Może istoty zamieszkujące inne planety przypominają skaczące meduzy? A może... Nie, to tylko Ryjek, jeden z przyjaciół Muminka.
A więc jednak te pogłoski są prawdziwe!
Jakie pogłoski, panie inspektorze?
Że w każdej chwili mogą na nas napaść istoty z kosmosu!
Czy chce pan przez to powiedzieć, że to, co mnie goniło, to właśnie one?
Tak, tak.
A ja myślałem, że gonią mnie dla zabawy.
Wątpię, żeby uznały cię za kogoś ważnego, ale oczywiście nigdy nic nie wiadomo.
No, w książce, którą właśnie czytam, przybysze z kosmosu są bardzo sympatyczni, przyjacielscy wobec mieszkańców Ziemi. Na pewno nie napadliby na nas, bo miłują pokój. Ale to nie jest książka naukowa.
Tatusiu Muminka, mogę przysiąc, że mnie atakowali. Naprawdę.
A może to przybysze z innej planety niż ta, o której czytam.
Założę się, że byli głodni.
Pan inspektor policji powiedział, że to mu wygląda na zwyczajną napaść na ziemian.
A wydaje mi się, że pan inspektor przesadza.
Ciekawe, jak wyglądają.
Muszę trochę popracować w ogrodzie. Muminku, chodź ze mną. Może zobaczymy jakiegoś przybysza z kosmosu.
Mamusiu, zaczekaj! Co to może być?
Z całą pewnością nie jest to żadne warzywo.
Mamusiu, to chyba latający spodek.
Ciekawe, czy ktoś w nim jest.
Nie ma w nim zbyt wiele miejsca.
Może zobaczymy.
To mi wygląda na wejście. Ale dziwne urządzenie. Co to jest?
Może to radio?
Tak, to radio kosmitów.
A czy we wnętrzu są jakieś istoty?
Ej, jest tam kto?
Chyba nikogo nie ma.
Ciekawe, skąd to się tu wzięło.
Pewnie to bezużyteczny wrak, którym nie można już latać.
Może da się naprawić?
A nie wiem, kto mógłby to zrobić.
Na pewno nie tatuś.
Ojej, mam złe przeczucie, Muminku. Ten dźwięk nie wróży nic dobrego.
Myślisz, mamusiu, że ten latający spodek może zaraz wybuchnąć? Może kosmici podłożyli ładunek wybuchowy i chcą go zniszczyć, żebyśmy nie skopiowali ich pojazdu.
To prawdopodobne.
O! A myślałem, że wynajmiemy samochód i zabierzemy go do domu.
Moglibyśmy urządzić w nim letnią kuchnię albo pokój gościnny.
Lepiej uciekajmy! Od patrzenia bolą mnie oczy.
Mnie także.
Zniknął.
Bardzo dobrze.
Ale teraz nikt nam nie uwierzy, że widzieliśmy latający spodek. Jedynym dowodem na to, że był, jest ta dziura w ziemi i to dziwne urządzenie. Tatusiu, do czego to służy?
Nie mam pojęcia. Ma tyle dźwigienek i guzików, trzeba je wypróbować. Zacznijmy od czerwonego.
Gdzie jesteś, tatusiu?
Nie zadawaj głuchich pytań. Oślepłeś czy co?
Nie denerwuj się, kochanie, ale ja także ciebie nie widzę.
Co takiego? O, rzeczywiście. Wiem, naciśnięcie czerwonego guzika powoduje, że stajesz się niewidzialny.
Ale ja, kochanie, wolę cię widzieć.
Dziękuję ci. A teraz zobaczymy, co się stanie, jak nacisnę żółty guzik. Widzicie mnie?
Nie.
Dziwne.
Może nacisnąć za ciebie.
Proszę.
Zrobione.
Widać cię.
Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby to groźne urządzenie dostało się w niepowołane ręce.
Musimy się zastanowić, co z nim zrobić.
Najlepiej schowajmy je w bezpiecznym miejscu.
Słusznie, kochanie.
Muminku!
Czemu tak biegłaś? Co się stało?
Znaleźliśmy dziwne stworzenie.
Dziwne?
Takie nie z tej ziemi.
Wygląda jak skacząca meduza?
Ależ skąd? Mała Mi jest z nim. Chodźcie ze mną.
Tatusiu Muminka, dokąd biegniecie?
Tak sobie, bez celu.
Chwileczkę. Mamusiu Muminka, czy zechciałabyś mi pomóc?
Chętnie, ale nie bardzo wiem w czym.
Otrzymałem doniesienie, że do twojego ogrodu warzywnego spadł latający spodek. Co z nim zrobiłaś, bo została tylko dziura w ziemi?
Ja?
Mamusiu Muminka, gdzie jest spodek?
Nie ma go. Ani się obejrzałam, jak zniknął.
Zniknął?
Tak, zniknął.
Czy chcesz przez to powiedzieć, że odleciał w przestworza?
Nie, zrobił puf i zapadł się pod ziemię. Muminek też to widział.
Bardzo dziwne.
Też tak uważam.
A czy na pokładzie widzieliście jakichś przybyszów?
Nie.
Mamusiu Muminka, mówisz prawdę?
Po co miałabym okłamywać przedstawiciela policji?
Przepraszam za to małe przesłuchanie, ale mamy podstawy, by podejrzewać, że obcy najechali Dolinę Muminków.
A więc jesteśmy już wolni.
Oczywiście. A tak przy okazji, dokąd idziecie?
Na plażę będziemy zbierać muszelki.
Do zobaczenia, panie inspektorze.
Oni będą zbierać muszelki, a ja muszę szukać obcych.
Tutaj! Tutaj! Tutaj!
To jest to dziwne stworzenie?
Wcale nie przypomina tego z książki.
Rozmawiałaś z nim?
Próbowałam, ale gada od rzeczy.
Hej, mały! Przybyłeś z kosmosu?
Wiesz, tatusiu, to chyba jeszcze dziecko.
Biedny maluszek.
Pewnie jest głodny.
Zabierzemy go do domu.
Ale tak, żeby inspektor nie zauważył.
Tak mi przykro, że cię nie rozumiem, ale mimo iż nie mówisz naszym językiem, na pewno chętnie napijesz się mleczka.
Musi tęsknić do swoich. Ciekawe, gdzie są jego rodzice.
No właśnie, przecież takie maleństwo nie mogło samo przylecieć z innej planety.
Najgorsze jest to, że nie wiemy, jak mu pomóc i nie wiemy też, kto mógłby mu pomóc.
Myślicie, że inspektor, gdyby o nim wiedział, aresztowałby go?
To należy do obowiązków policjanta.
W życiu nie widziałam bardziej nieszkodliwej istoty.
Ja także.
O, idzie inspektor!
Musimy ukryć naszego znajdka.
A za inspektorem skrada się Bobek.
No tak, czekają nas spore kłopoty. Mamusiu, ukryj Znajdka w kuchni.
Szybko, bo będzie za późno.
Nie pozwala się dotknąć.
Wiem, co zrobić.
Co, mamusiu?
Użyjemy tego urządzenia.
Dobra myśl.
Przepraszam cię, maleńki, ale muszę to zrobić. Uwaga, uruchamiam to.
Uwaga, już są.
Dzień dobry, tatusiu Muminka. Doniesiono mi, że macie w domu tego obcego. O, rety! Co to? Co mi się stało?
Panie inspektorze, pan świeci.
Rzeczywiście, nigdy nie przytrafiło mi się coś podobnego.
Wygląda pan jak świetlik.
A nie jak ten, no, inspektor świetlistych szlaków?
Dokładnie tak, naprawdę.
W nocy nie będzie pan potrzebował latarki.
Ale przestępcy będą się mnie bali. Muszę pędzić na posterunek, żeby pokazać się podwładnym.
Inspektor świetlistych szlaków.
Cześć pracy, wzywają mnie obowiązki. Świecę jak gwiazda, świecę jak słońce, świecę jak lustro, świecę jak płomień, świecę jak srebro.
Znajdku, co robisz?
Nie wiedziałem, że to dla nas działa.
Znajdku, umiesz mówić?
Oczywiście już dawno moglibyśmy się dogadać, gdybyście zupełnie niepotrzebnie nie schowali mojego automatycznego tłumacza.
Nie musisz się uczyć języków obcych.
Dokąd się wybierasz?
Do tego świecącego pana!
Chcesz, żeby cię aresztował?
Przyszedł tutaj tylko po to, żeby cię aresztować, ale jak zaczął świecić, zapomniał o wszystkim. Wróć!
Nie idź tam! Wracaj!
Uwielbiam to świecenie. Kiedy je widzę, czuję się, jakbym był w domu wśród swoich. Panie inspektorze, panie inspektorze!
Słucham.
Niech mnie pan weźmie ze sobą, co?
Co takiego?
Jest pan taki piękny, taki świecący.
Naprawdę?
To u nas wszyscy są tacy jak pan, no.
A więc nie są wam potrzebne elektrownie.
Niech mnie pan weźmie, co?
Nie, nic z tego. Miło się z tobą rozmawiało, ale obowiązki wzywają. W Dolinie Muminków pojawili się jacyś obcy. Muszę ich znaleźć. Zaraz, zaraz. Dobrze, że sobie przypomniałem. Przecież doniesiono mi, że obcy jest właśnie w domu Muminków.
Pan inspektor wraca!
A Znajdek?
Biegnie tuż za nim.
A czy ma założone kajdanki?
Tego nie zauważyłem.
Tatusiu Muminka, w imieniu prawa otwieraj!
Kochany panie inspektorze, dla pana te drzwi zawsze stoją otworem.
Pewna godna zaufania osoba, no może niezbyt godna, ale to teraz nieważne, doniosła mi, że ukrywacie obcego.
Może pan powtórzyć?
Innymi słowy, ukrywając go, narażacie Dolinę Muminków na niebezpieczeństwo.
Drogi inspektorze, nie sądzę, aby ukrywanie było odpowiednim słowem.
Mamusia coś chowa.
Ja? To niemożliwe.
A więc Bobek znowu mnie oszukał.
Jakie to szczęście, że cię nie znalazł.
Chcę do miłego inspektora.
Ile razy mam ci powtarzać, że wsadziłby cię do więzienia?
Ale ja go bardzo lubię.
Nie rób tego!
Naciśnij żółty guzik, to przestanie świecić.
Masz rację, to jedyne wyjście.
Tylko pośpiesz się, kochanie.
Uwaga, naciskam. Gotowe.
Teraz już nie chcesz iść do niego, bo przestał świecić, tak?
Nie chcę.
No to wracamy do domu.
Aha! Mamusiu Muminka! Uratowaliśmy Znajdka! Kiedy inspektor przestał świecić, Znajdek zmienił zdanie i postanowił wrócić do nas. Mamusiu!
Mamusiu Muminka, odezwij się.
Jestem tutaj.
Gdzie? Nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Tutaj. O!
O nie! Kochanie, co ci się stało?
To chyba robota tego diabelskiego urządzenia.
Nie tylko sprawia, że stajesz się niewidzialny, ale też może zmniejszać.
Kochanie, czy możesz wyjąć z mojej torebki chusteczkę do nosa? Zrobię sobie z niej fartuszek.
Wiesz, choć jesteś maleńka, wyglądasz uroczo. Czy zechcesz pozostać taka przez jakiś czas?
Nie, odmawiam kategorycznie. Proszę cię, tatusiu, naciśnij guzik, zanim ktokolwiek zdąży mnie zobaczyć.
A, mamusiu,
Słucham.
urządzenie zniknęło.
O,
Bobek, ty złodzieju, oddaj to! Słyszysz?
tatusiu!
Zaczekaj, zaraz wrócę!
Patrzcie, to Bobek.
Orety Muminek!
Muminku, łap Bobka! Ukradł urządzenie!
Już się robi, tatusiu! Łapać złodzieja! Ryjku, pomóż nam!
To coś dla mnie.
Ryjku, przepuść mnie, dam ci złoty pieniążek.
Jeden?
Chciałem powiedzieć 3, nie 5.
Pięć? O, nie, oddaj mi to, co ukradłeś. No, przestań! Nie wygłupiaj się!
Na co się tak gapicie? Gdzie jest urządzenie?
Ten drań Bobek wrzucił je do rzeki.
Uuu, Muminku, biedna twoja mamusia.
Co jej się stało?
Bez urządzenia nie wróci do normalnego stanu.
Normalnego?
Teraz mam okazję porobić naprawdę delikatne robótki ręczne.
Nie martw się, mamusiu, będziemy o ciebie dbali.
<laughs> Będę miała kłopoty z utrzymaniem domu w czystości i z gotowaniem, chyba że kupicie mi małe szczoteczki i garnuszki takie jak dla lalek.
To moi rodzice przylecieli!
Po mnie przylecieli!
Latający spodek!
Mamo, tato! Moi rodzice chcą wam podziękować za opiekę nade mną.
No i co? Pewnie nakrzyczeli na ciebie.
Bo bez pozwolenia wziąłem latający spodek.
Czy możesz poprosić rodziców, żeby przywrócili mojej żonie dawną postać?
Oczywiście!
O, mamusiu, robisz się normalna! <laughs> Stop, stop, przesadziłeś! Spróbuj jeszcze raz! Bardzo proszę! Mamusia Muminka nie była taka duża i ciężka. Tatusiu Znajdka, zmniejsz ją! O, dobrze, bardzo dobrze, doskonale!
Jak widzieliście, wcale nie był to najazd obcych na Dolinę Muminków, tylko przyjacielska wizyta przybyszów z kosmosu.